Wolves asleep amidst the trees, bats all a-swaying in the breeze. But one soul lies anxious, wide awake, fearing all manner of ghouls, hags and wraiths.
Nice tune. Been a while since I heard it last.
Folk have forgotten it.
Got other things on their mind.
Things like me.
They paid me for you.
<laughs> Mm, in times past, no amount of coin would convince a witcher to take this contract.
Times have changed.
Birds all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake, for the witcher, brave and bold, paid in coin of gold, he'll chop and slice you, cut and dice you, eat you up whole, eat you whole.
Kiedyś było ich wielu. Teraz zostało kilku. Łowcy, pogromcy brudów tego świata. Wiedźmini, stworzeni do zabijania. Pośród nich legenda. Ten, którego zwą Białym Wilkiem. Geralt z Rivii.
Znów się spotykamy, Wiedźminie.
Wasza cesarska mość.
Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
To na pewno ona?
Tak. Wróciła i jest w niebezpieczeństwie. Świadkowie twierdzą, że ściga ją dziki gon. Musisz ją znaleźć.
A gdy ją znajdę, co wtedy?
Dam jej to, na co zasługuje.
Znowu się spotykamy, wilku. Przychodzę po przepowiedzianą w proroctwie. Każda twoja decyzja przyniesie zniszczenie. Każdy twój wybór doprowadzi do większego zła.
Z rozkazu cesarza Nilfgaardu. Zamordowanie rannych, kradzież, ludożerstwo. Jesteś niniejszym skazana na śmierć przez powieszenie. Albo tortury. Nie mieszaj się. Bierz nagrodę i jedziemy. Wiedziałem, że wiedźminy nie pogardzą cesarskim złotem. Ciężkie polowanie?
Bez wątpienia cięższe niż wasze. Zło jest złem. Mniejsze czy większe. Nie ma różnicy.
A suka gryzie! Ściągaj ją! Zrobimy to po mojemu. Podoba ci się, szmato? Młotka mi daj! Zęby jej wybij!
Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale.
Tylko szybko, Geralt. Co jest?
Zamknij oczy.
Brać go! Co to? Co ty robisz?
Zabijam potwory.
W C D Projekt Red tworzymy przygody, w których fantastyka przeplata się z przyziemnymi problemami. W naszych historiach znajdziesz potężną magię, legendarne istoty i dawne przepowiednie, ale również fanatyzm religijny, zbrodnie wojenne czy rasizm.
Nie widzisz jej uchów? Toć to elfka.
Ta wizja przyświecała nam podczas pracy nad naszym największym projektem. Jest nim otwarty świat w grze Wiedźmin Dziki Gon.
Witaj, wędrowczy. Pierdolniesz kielicha?
Królestwa Północy zajmują rozległy kontynent. Pełno tu gospodarstw, urokliwych wiosek i tętniących życiem miast. Przygotuj się na podróż wśród górskich przełęczy, żeglugę po otwartych morzach i odkrywanie zapomnianych świątyń. Ta piękna kraina posiada także mroczną stronę. Konflikty rasowe stają się coraz bardziej brutalne. Wojna z Nilfgaardem wygnała ludzi z domów. Jednak najbardziej dokuczliwą plagą są potwory. Nawiedzają osady, gnieżdżą się w kanałach i grasują po traktach, gdzie ich łupem padają kupieckie karawany. To zadanie dla ciebie.
Eee, czego innego mogłem się spodziewać po Wiedźminie?
Wcielasz się w Wiedźmina, najemnego zabójcę potworów obdarzonego nadludzkimi zdolnościami. Ludzie nie przepadają za odmieńcami, ale robota dla profesjonalisty znajdzie się na każdym kroku.
To wampir.
Czy to już tysiąc trzysta pięćdziesiąty ósmy?
Nie.
No to spierdalać.
Włożyliśmy wiele pracy w to, by polowania na potwory połączyć z mechaniką otwartego świata. Pora dnia i miejsce walki mają wpływ na taktykę i zachowania potworów. W jednej chwili myśliwy może zamienić się w ofiarę. Oczyść teren z potworów, a możliwe, że osiedlą się tam ludzie, od których niedługo będziesz mógł kupić rynsztunek. Lista broni, pancerzy i ulepszeń jest bardzo długa. Ale to rozwój bohatera zmienia obraz walki. Wydaj swoje punkty na szermierkę, by poznać nowe sztuczki. Podnoś umiejętności alchemiczne i zbieraj rzadkie zioła, by tworzyć petardy i eliksiry. Lub opanuj magiczne znaki, a pokonasz swoich wrogów skinieniem palców.
Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
W grze Wiedźmin Dziki Gon przyjmujesz największe zlecenie swojego życia. Musisz odnaleźć dziecko z przepowiedni, potężną istotę, która może odmienić oblicze świata.
A jeśli ją dogonisz, to dziewczyna umrze.
Jesteś najemnym zabójcą, ale jako gracz decydujesz, jakim człowiekiem zostaniesz.
Wiedźminy?
Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Pokaż ludzką stronę
Stawiam kolejkę.
Do dna!
lub zdaj się na swój miecz i pozostań bezwzględny.
Precz stąd, bo zabiję.
Kimkolwiek jesteś w Królestwach Północy, nie będziesz się nudzić. Czekają cię wyścigi konne, gorzałka, podążanie za głosem serca lub namiętności. Gra w karty, pranie się po pyskach, ukryte miejsca mocy, poszukiwanie skarbów i plugawe rytuały. Wybierz własną drogę w największej przygodzie naszych czasów. Witamy w grze Wiedźmin Dziki Gon.